Przyszły.
Dobrze, niech wejdzie.
Proszę, możesz wejść.
Czego znowu? Podobno zakończyliśmy już współpracę.
Usiądź proszę. Dziękuję, Moniko.
Umawialiśmy się, że po ostatnim to już koniec. Ja nie zamierzam nadstawiać dla ciebie karku za tak śmieszne pieniądze.
Słuchaj, ostatnia robota. Przyjeżdża bardzo ważny dla mnie klient, a ja chcę mieć kogoś pewnego, no i z klasą.
Jedziesz na spotkanie, wymieniacie się i wracasz do mnie. Ja płacę tobie najwyższą stawkę i więcej się nie widzimy. Masz moje słowo.
Tak? Tak samo jak ostatnio? Wtedy mówiłeś, że więcej się już nie spotkamy. Brzmi trochę znajomo, nieprawdaż?
Nie moja wina, że w okolicy nie ma nikogo innego, na kim można polegać.
Dobra, o jakiej kwocie mówimy?
Minimum dwa razy tyle, co ostatnio.
Zgoda.
Świetnie. Dostaniesz do pomocy dwóch moich ludzi.
Mm, mówiłeś, że to będzie łatwa wymiana z zaufanym klientem.
Wiem, bo będzie, ale lepiej będziesz wyglądać z chłopakami z tyłu.
Jasne.
Pierdalaj, bruda.
Miało być was dwóch.
Zmiana planów. Jestem tylko ja.
Dobra, jedźmy już.
Powiem ci, zajebista fura.
Fuj. No proszę, proszę! Nie wiedziałem, że Sebastian zatrudnia takie ładne i całkiem zgrabne.
Daruj sobie czarny.
Jak tak na ciebie patrzę, to mam ochotę robić z wami częściej interesy.
Dobra, przejdźmy już do rzeczy.
Co jest, kurwa?
Uciekł! Chuj w nią. Zabieramy fanty. Idziemy.
Kurwa, jakim cudem!
Takich masz zaufanych ludzi.
Albo oddajesz towar, albo pieniądze.
Chyba jaja sobie robisz. To koniec naszej współpracy. Czekam jeszcze na drugą połowę zapłaty.
czterdzieści osiem godzin i chcę wiedzieć, kto za tym stoi.
Chyba śnisz.
Moniko, ogarnij to.
Będę potrzebowała pomocy. Za godzinę na wiadukcie.
Halo, nie wolno przebywać. Stop, halo.
Centralne Biuro Śledcze. Zabieraj to łapsko, albo będziesz przekroczyć na przejściu pod szkołą. Zapadaj się.
Mhm.
Ile mamy ofiar?
Cztery, wygląda na jakąś nieudaną transakcję.
Pytałam tylko, ile mamy ofiar. Chcę wszystkie informacje na temat dealerów, e, grup przestępczych z okolicy, zatrzymanych nawet za to najmniejsze przestępstwo. I raport z tego zdarzenia.
Na kiedy?
No teraz.
Coś jeszcze?
Tak. Wypierdalaj.
Coś ty się znowu wpakowała.
Znowu Sebastian.
Co? Mówiłaś, że to koniec po ostatnim razie.
Miało być łatwo, płacił dwa razy tyle.
No to ci już powinno dać do myślenia.
Ktoś podstawił się pod jednego z jego pracowników.
Dobra, dobra. Czego nam trzeba?
Mam albo odzyskać jego towar, albo kasę. Myślę, że przyda nam się ktoś jeszcze do pomocy.
Dobra, podzwonię, popytam i zobaczymy, co da się zrobić. Widzimy się tutaj jutro o tej samej porze.
Jest jeszcze jeden problem. Mam na to czterdzieści osiem godzin, a w zasadzie to już jakieś czterdzieści sześć.
Świetnie. Coś jeszcze? Widzimy się jutro.
Kazałam przejąć towar, a nie wymordować kilkanaście osób. Nie, nie interesuje mnie to. Policja zaraz będzie węszyć. Sebastian zresztą też. Nie. Widzimy się jutro.
Jak?
Znalazłam kogoś zaufanego, ale musimy odzyskać wszystko, bo trzeba będzie mu zapłacić.
Yy, Okej, niech będzie. To kiedy się spotykamy?
Będziemy u ciebie za piętnaście minut.
Okej.
Czyli podjechaliście na miejsce, przyszliście na wymianę i ten koleś załatwił jednego z waszych, tak?
No tak w dużym skrócie.
Obok są kamery, może któraś go złapała.
Tylko jak chcesz się dostać do monitoringu?
Jako policja. Mam kilka odznak.
To może się udać.
Pod warunkiem, że dostanę zaliczkę.
Dostaniesz całość, ale po wszystkim.
Nie ufasz mi?
W co ja się pakuję?
Który raz mam powtarzać, że...
To nagranie z wczoraj, spod wiaduktu.
Mhm, no dobra. Z której godziny?
Z całego dnia.
Okej.
Co?
Proszę o udostępnienie nagrania z wczorajszego z budynku.
Po pierwsze, primo, to nie jest żadna wypożyczalnia V H S-ów. Po drugie, primo, macie już to nagranie.
Słucham?
No, przed sekundą wyszła jedna od was. Z policji też.
Poproszę to samo nagranie, co wzięła tamta dziewczyna i jeszcze to sprzed chwili, sprzed budynku.
Jesteś pewny, że to tutaj?
Tak. W sumie mogłem się domyślić, że to ci dwaj głupcy. Tylko oni mogli coś takiego odwalić. Wzięłaś odznakę?
Weź jest na tyle beznadziejna, że nie brałam jej. Nikt w to nie uwierzy. No, chyba że ten typ z ochrony. Jesteś pewna, że to tutaj?
Na pewno. Chyba będziemy musieli odwiedzić tego drugiego.
To on!
Spokojnie, może się jakoś dogadamy.
Ja tu ustalam warunki.
Jest.
Mam być natychmiast informowana, gdy ten samochód pojawi się na mieście. Zrozumiano?
Mhm. Do wszystkich jednostek przesyłam wam numery rejestracyjne. Mam być natychmiast informowany, gdy ten samochód pojawi się na mieście. Zrozumiano?
Widzę, że szybko się uczysz.
Nawet bardzo.
No właśnie, szef pytał, co z raportem z miejsca zbrodni.
To jeszcze go nie napisałeś?
Nie miałem go napisać.
No może byś się w końcu do czegoś przydał.
Dobrze, zapiszę. Są pod magazynami.
Słyszałam. Jedziemy.
Tylko bez żadnych numerów.
To wszystko?
Tak, tak.
Za tą masakrę pod wiaduktem nic nie powinniście dostać.
Dobra, mam te zdjęcia.
Czy teraz przy nas sprawdzać? Nie ufasz nam?
No jakoś tak.
Nie radzę.
Odłóżcie to, chłopcy. I tak jesteście martwi.
Jakoś jej oferta bardziej mi się podoba.
Martin dostał, szybko!
Mądra decyzja.
Idziemy.
Stary, nic ci nie jest?
Uciekajcie, psy tutaj jadą. Spotkamy się w umówionym miejscu.
Stój! Ręce za głowę i odwróć się! Torba. Torba na ziemię.
Zgubiłem ich.
Nie szkodzi. Mam jedną. Wracaj tutaj.
Wyrobiłaś się. Muszę przyznać, że przegrałem zakład. Monika będzie miała premię.
Świetnie.
Czyli co? To już koniec?
Teraz to już koniec.
To niemożliwe.
O co chodzi?
Wejdźmy do środka. Wiesz co? To chyba moja siostra. Kurwa, czarny.
Went to the edge of the town. I tried to look for you, There wasn't much to be found. I had to walk alone. And all the words you had said vanished all together. In the end, I held on, but you wouldn't deliver. Will you go? Will you stay? Is it time to let this go? I wanna know if it is over, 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 over. I need to know if you want to leave. Over, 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 over. I'm good to go, but you won't let me.